Żubr.
Żubr! Niestety nie będzie to żubr. Jest to słowo z błędem ortograficznym. Moi drodzy, w mojej kopercie był ukryty żółw. Żółw był ukryty w mojej kopercie.
Halo?
Halo, Janusz.
Halo, witam serdecznie, panie Januszu. Eee, co pan proponuje? Co jest na tych imprezach tak często?
No jak imprezy, to i dupeczki.
Panie Janusz!
Powiedz, jaki przedmiot szkolny najmniej przydaje się w życiu? Jacek.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Co to może być?
E, a kto mówi?
<laughs> Justyna z programu Rozwiąż Zagadkę. Co może być w szafie na literę K?
E, kurwa.
Bo już chciałabym rozwiązać tę zagadkę. Halo, halo, dobry wieczór, może teraz? Dobry wieczór.
Do, dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
Odpowiedź to chyba co by cię rżnął.
No, chyba raczej nie. E, halo, dobry wieczór.
Halo, halo.
Jaka jest odpowiedź?
Robisz gałę albo pałę.
Nie mów tego, tylko powiedz, o czym teraz myślisz.
Nie. Mężczyźni lubią, ale u kobiety nie lubią tam włosów, czy u siebie?
Ale możesz to nazwać delikatnie. No przecież są takie nazwy, takie miłe.
Są, no.
Możesz milutko powiedzieć, no na przykład jak?
Część ciała, tak?
No właśnie, o to chodzi. Patrz, najwyżej punktowane odpowiedzi wolne, jest szansa na dużą kasę.
No to skoro już wiemy wszyscy, o co chodzi, no to odbyt, tak?
Dzień dobry, jakie może być jeszcze zwierzę?
Żubr.
Żubr, dobrze, sto złotych za żubra. Żubrze, zróbrze coś tam, co był jakiś taki wierszyk. Żubr, tak się pisze? Tak się pisze żubra? Dobrze. Nie? O nie, Polaszka, no muszę to zniszczyć, żeby nikt nie widział. <laughs> Jak mnie mój syn o, o, zobaczył, którego gnębię dyktandami, to będę miała. Halo?
Tak?
Proszę pana, tylko proszę jakieś takie łatwe zwierzę do zapisania. Proszę podać hasło.
Tuś!
Struś! Dobrze, sto złotych. Struś, dobrze. Jejku, aż się zaczerwieniłam, dlatego...
World geography question is, Budapest is the capital of what European country? Budapest is the capital of what European country Nathan has already locked in?
This might be a stupid question.
I'm guessing it's probably going to be.
Okay. Like, I thought Europe was a country. Let's see. Budapest. Budapest? I never even heard of that.
All right, here's your, here's your options. I mean, you could drop out with ten thousand dollars. But got...
like, I know they speak French there, don't they? Like, I want to say, is France a country?
I don't know what I'm doing.
You know what? Let's let's talk let's talk about your options.
Can I just, like... Okay.
Kelly.
Yes.
Focus.
I am. Like, I'm listening to what you're saying, but I only hear what I want to.
That's just called being a woman.
Oh.
Let's talk about this. I really want you to get to twenty-five thousand because no matter what happens after that, you're walking out of here with twenty-five thousand for charity.
Yeah. All about the charity, so I gotta think what's best for them.
It is.
Let's see. I am just going to copy.
Copy.
Come on, Nathan.
If you had had to guess, if you had had to guess, do you have a guess?
I don't think France is a country, but I would have said that. I don't know. I don't know. I'm just gonna say France. I don't know.
Okay. France is a country, I will tell you that.
It is.
If you had said France, you would have gone home with nothing. That is not the right answer.
Woo! <sighs>
The right answer is hungry.
It's what?
Hungry.
Hungry?
Like I'm hungry.
That's a country? Now, I've heard of Turkey, but Hungary?
Uh,
Proszę bardzo. Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór.
Nawijają.
Halo?
Nawijam ciągle, nie?
Coś białego.
Sperma.
Ale mnie zatkało. Dobrze, słuchajcie, szukamy czegoś białego, co jest w kopercie, bo tam coś jest, a ja za to zapłacę sto złotych. Więc jak widać dodzwonić. I proszę. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam. Coś białego.
Witam. Kupa!
Jeszcze raz?
No kupa jest biała, no.
Turystami mamy siedem odpowiedzi i zajmujemy się zupełnie czym innym. Czym, bo zaraz się to okaże. Więcej niż jedno zwierzę to...
Owca?
Jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Lama. No nie, no to teraz y, Darek, więcej niż jedno zwierzę to... No to może Monika. Więcej niż jedno zwierzę to...
Stado?
To stado. Tak.
Co według powiedzenia można zrobić z kotem? Artur. Powiesić kota. Ojej!
A nie za czas jego trwania. A ja witam następnego gracza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Jaka będzie odpowiedź?
Saframente.
Słucham.
Sar... Fa...
Jaka jest odpowiedź? Szybciutko. Trzy, dwa.
Safartele.
Obciąganie? Wymaga krzesła. Niewątpliwie, ale...
Sytuację.
Dobrze. Przyrząd sportowy, jaki może trzymać w dłoni lekkoatleta. Co to jeszcze może mieć w ręku?
Sztacheta.
To No nie, to, to z dawnych czasów, no ale już powiedziałeś, że to sztacheta, trudno.
jest...
To dawne czasy jakieś widzę, no, że facet ze sztachetą chodził po ulicy. No.
Chłopak z Grochowa, nie?
Chłopak z Grochowa.